No i wracamy na tor. W tym momencie finał kategorii ROK 125. Już zawodnicy wyjechali na okrążenie formujące.
Na pierwszym miejscu Michał Śmigiel, z drugiego pola Michał Grzyb, Vitalij Ivickij, z czwartego miejsca Michał Huebner, z piątego miejsca Idalia Czarnocka, z szóstego Michał Danek, z siódmego Andrius Gelzinis, z ósmego Piotr Dembiński, z dziewiątej pozycji z numerem 9 Michał Sętkowski, z dziesiątego pola Jakub Korbela, z 11 Maciej Ryfa i z ostatniej 12 Marek Piechuła.
Gelzinis to jest zestaw 12 kierowców, których zobaczymy za kilka chwil już na starcie finału Senior Roka.
Sędzia powinien puścić start. Tak też się stało.
Tak jest. Ależ blisko jadą tutaj w tym pierwszym zakręcie. I znów Michał Śmigiel. On obejmuje prowadzenie.
A na drugim miejscu jedzie Michał Grzyb. Na piąte miejsce przesunęła się Idalia Czarnocka.
Mamy walkę tutaj dwóch liderów klasyfikacji. Prowadzi w klasyfikacji generalnej Michał Grzyb, ale przedfinał i prowadzenie w finale obejmuje Michał Śmigiel, jego bezpośredni rywal w walce o zwycięstwo w całej serii. Na trzecim miejscu litewski zawodnik Vitalij Ivickij i miejsce kolejne Michał Huebner. On powrócił do rozgrywek po krótkiej przerwie. Na miejscu piątym Idalia Czarnocka. A my widzimy trzech prowadzących zawodników. Będzie tu walka o zwycięstwo w finale. Przypomnijmy, zawodnicy mają do przejechania aż 24 okrążenia. No w takim upale to nie jest dobre, nie jest łatwe.
To prawda. Trzeba mieć bardzo dobrą kondycję, zwłaszcza na tym torze. Może nie jest to techniczny tor, ale bardzo wyczerpujący, zwłaszcza przy takiej pogodzie, jaką mamy dzisiaj. A my obserwujemy pierwszą trójkę. To Michał Śmigiel, Michał Grzyb i Vitalij Ivickij. Oni odjechali od zawodnika jadącego na czwartej pozycji.
Na razie bez większych zmian w stawce tego wyścigu. Wciąż na prowadzeniu Michał Śmigiel. No, niewielkie odstępy między tą prowadzącą siódemką. Naciska Michał Grzyb na Michała Śmigla.
Temu wszystkiemu przyglądają się nie tylko sędziowie, ale także trener kadry narodowej, pan Henryk Środecki, który obserwuje wyścig kategorii ROK 125. Najlepszy czas okrążenia należy do Idalii Czarnockiej. Teraz już do Michała Śmigla, który uzyskał czas 32 sekundy 466 tysięcznych.
A więc widzimy, że no, ta pierwsza szóstka zawodników jedzie niezwykle równo. Nie ma mowy tutaj o jakimś odejściu od tej stawki. Świetnie przygotowany sprzęt. Dobrze radzą sobie czołowi zawodnicy. Jadą równo w takim sznurku, odstępach 3-4 metrowych. Zobaczymy, za nami 6 okrążeń, kiedy zaczną się te pierwsze akcje, kiedy zmęczenie da górę i wtedy będziemy mogli oglądać
To jeden z krótszych torów w Polsce, 820 metrów.
no właśnie, intensywność tutaj jazdy jest dosyć duża, te sekwencje zakrętów, łatwo moment nieuwagi, który mogą wykorzystać rywale. No i widzimy walka Michała Grzyba i Michała Śmigla. Moment nieuwagi przed chwilą prowadzącego Michała Śmigla i mogło to się zakończyć utratą pierwszego miejsca, ale widzimy, że już do Michała Grzyba dobiera się Vitalij Ivickij. Vitalij Ivickij.
Pierwsza siódemka jedzie w miarę blisko siebie. Odjechali od dalszej stawki. I Michał Śmigiel powiększył swoją przewagę nad Michałem Grzybem do 0,4.
Dwóch litewskich zawodników w stawce w tym momencie, Vitalij Ivickij i Andrius Gelzinis. Trzecia i siódma pozycja.
A Michał Śmigiel poprawił swój czas okrążenia do 32 sekundy i 331 tysięcznych.
Zrobił sobie w miarę bezpieczną przewagę nad Michałem Grzybem, który jedzie na drugiej pozycji. Najlepszy czas okrążenia wykręcił teraz Michał Grzyb, 32 sekundy 265 tysięcznych. Widać, że chce wygrać ten wyścig, goni Michała Śmigla i siedzi mu już na zderzaku. Zaraz możemy być świadkami ładnego ataku.
No już ci dwaj pierwsi zawodnicy uzyskali znaczną przewagę nad pozostałą stawką. Obejrzał się przed momentem Michał Grzyb. Tam Vitalij Ivickij no, stara się dotrzymać kroku prowadzącym, ale nie udaje mu się i przez to zwalnia kolejnych czterech zawodników. To Michał Huebner, Idalia Czarnocka, Michał Danek i Andrius Gelzinis. A my widzimy już na zderzaku Michała Śmigla Michał Grzyb.
Michał Grzyb wie, że ma dużą przewagę nad Witalijem Ilickim, dlatego może jechać swoim torem jazdy i próbować wyprzedzić Michała Śmigla na różne sposoby. Mogliśmy przed chwilą zaobserwować inną linię jazdy u Michała Grzyba, który naciska cały czas Michała Śmigla, jadącego na pierwszej pozycji.
No i robi nam się coraz ciaśniej też w tej stawce czterech zawodników jadących tuż za liderami. Tam z pewnością Michał Huebner będzie szukał sposobu na wyprzedzenie Litwina Witalego Iwickiego.
Jeszcze 9 okrążeń do końca.
No, 9 okrążeń może wystarczyć w zupełności do tego, żeby przyprowadzić atak i zająć wyższe miejsce. No, widzimy już w tym momencie Michał Huebner próbował ugryźć Witalego Iwickiego. Tutaj podłączyć się do tej akcji może też i Michał Danek, jadąca przed nim Idalia Czarnocka.
Obserwujemy na naszych ekranach Michała Śmigla, który jedzie na pierwszej pozycji w finale kategorii ROK 125.
No to jeśli Michał utrzyma tą pierwszą pozycję, może okazać się, że zwycięży w tej rundzie, w dziewiątej rundzie będzie to pierwsze zwycięstwo Michała Śmigla w serii ROK CUP Poland.
Nawet jeżeli Michał Grzyb dogoni Michała Śmigla, to jeszcze musi go przecież wyprzedzić. A jeżeli będzie dobrze blokował Michał Śmigiel, to na tym torze jest tak, że jeżeli ktoś dobrze blokuje swojej pozycji, to trudno jest go wyprzedzić. No i ma duże szanse na to, że dojedzie na pierwszym miejscu.
A Michał Grzyb wciąż notuje najszybszy czas okrążenia, 32 sekundy 240 tysięcznych. No ale tak jak mówiłeś, Michał Śmigiel umiejętnie zastawia się w tych partiach zakrętów tuż za prostą startową. Widzieliśmy przez moment, obejrzał się, sprawdził dystans dzielący go z jego rywalem.
Widzimy, już jest na zderzaku Michała Śmigla. I będzie starał się próbować wyprzedzić go. Jeszcze 5 okrążeń do zakończenia finału wyścigu ROK 125.
Wciąż bez zmian i na pierwszych dwóch pozycjach, i na kolejnych. Michał Śmigiel, Michał Grzyb, Vitalij Iwickij, Michał Huebner, Idalia Czarnocka, Michał Danek i Andrius Gelzinis.
Zawodnicy na 8, 9 i 10 miejscu jadą bardzo blisko siebie. To Piotr Dembiński, Michał Sętkowski oraz Jakub Korbela. Oni też walczą o swoje pozycje, mimo że jadą no już na końcu stawki.
Jest jeszcze Maciej Ryfa i Marek Piechuła. Oni zajmują dwie ostatnie pozycje, a my widzimy,
Najprawdopodobniej będzie zawodnik z numerem 34 dublowany w najbliższych 3-4 okrążeniach.
no zobaczymy, jeszcze jest dużo, dużo miejsca, jeśli chodzi o dystans dzielący go z liderem. No, gdyby to było jeszcze z 6-7 okrążeń do końca, wtedy byłoby bardzo ciekawie, bo liderujący z pewnością zbliżyliby się znacznie do dublera i mielibyśmy ciekawą sytuację.
A pierwsza dwójka powiększa swoją przewagę nad resztą stawki. Odjechali oni już na 1,5 sekundy. A Michał Grzyb naciska Michała Śmigla, który jedzie na pierwszej pozycji.
Zakręt numer 4. Tutaj jest chyba najłatwiej wyprzedzić przeciwnika. Zobaczmy. Wciąż Michał Śmigiel na prowadzeniu. Zawodnicy.
Widzimy, że Michał Śmigiel odchodzi troszkę Michałowi Grzybowi na końcu prostej startowej.
No i zaczęło się ostatnie okrążenie. Jeszcze tylko kilka zakrętów i będziemy mieli rozstrzygnięcie kategorii ROK 125. Ostatnia szansa dla Michała Grzyba na wyprzedzenie rywala, ale chyba nie da rady już. Ostatnia prosta z tym łukiem najazdowym na prostą startową. Zobaczmy.
I Michał Śmigiel wygrywa finał kategorii ROK 125 przed Michałem Grzybem, Witalim Iwickim, Michałem Hibnertem, Idalią Czarnocką i na szóstym miejscu Michałem Denkiem.
Tak jest.
Dalej to siódme miejsce Andrius Gelzinis, na ósmym miejscu z numerem siódmym Piotr Dembiński, dziewiąte miejsce to Michał Sętkowski.
Na miejscu 10. Jakub Korbela, 11. Maciej Ryfa i 12. Marek Piechuła. Żadnego dubla w tym wyścigu. No to świadczy o tym, że równo jechała stawka.